Nie tak daleko stąd, byś nie mógł tam się znaleźć, nie tak dawno, byś mógł zapomnieć. W krainie zwanej byle jak, byle gdzie, żył pulchny Jaś i Kachna Grubachna. Ich wyjątkowe życie wprawiało zdumienie wszystkich znajomych.
Na śniadanko pączusie, bezy i czekoladka, później gierka i drzemka.
Na obiadek gofry, naleśniki z dżemem, potem kreskówka, potem batonik, chipsy, paluszki i cukierki.
Kolacja, gdyby się nie zgadł widzu drogi, wyszukane słodkości, tosty z dżemem i słodkie babeczki. Dzieci tak się najadały, że wymyć się wieczorem sił nie miały. Na kanapie w swych brudnych ubraniach późno zasypiały, a to, że się nie myły i się nie kąpały, bardzo brzydki zapach potu wokół siebie rozsiewały.
Więc byli samotni, nikt nie chciał być z nimi, więc leżeli i jedli. Tyli, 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 że bardzo grubi się zrobili. Może byśmy poszli do lasu na spacer, Jasiu?
Dobrze, Kasiu.
Weźmiemy do koszyczka ciasteczka i chipsy. Chipsy. Ciasteczka. I poszli, lecz nie doszli, bo nie mieli siły. Kocyk rozłożyli i się położyli. Akurat tamtędy przychodziło trójka przyjaciół. Higienek, Zdrowinka i Sportuś. Hej, gdzie idziecie? Usiądźcie tu na chwilę, odpocznijcie sobie. Ojej, jak to nieładnie pachnie.
Chodźcie, pogramy w piłkę, nudno tak siedzieć. Nie, nie mamy sił, bośmy się zmęczyli, a mnie ząb zaczął boleć.
Pokaż, zobaczę. Ojej, jakie masz dziurawe zęby. Musisz koniecznie iść do dentysty. Czy ty je w ogóle myjesz?
Nie, nie myję.
Ojej, i tak mnie boli, i tak mi przykro. Nikt nie chce się z nami bawić ani przyjaźnić.
Mam na wasze troski radę doskonałą, lecz musicie w sobie dokonać przemianę niemałą. Najpierw kilka kilogramów zrzucić, zmyć wszystkie brudy, włożyć ubrania czyste, no i sportu zażyć, to jest oczywiste.
Lecz czy to pomoże? Nie chcemy być grubi.
Oczywiście, bo nie ma skutku bez przyczyny. Będziesz zdrowo jadła, często się myła, zyskasz przyjaciół, moja Kasiu miła.
Dobrze, zaczynamy.
I od tej chwili bardzo się zmienili.
Słodka marcheweczka zamiast cukiereczka.
Zamiast na kanapie leżeć i paluszki chrupać, w rytm muzyki będziemy wciąż tupać.
Alkoholem się nie bawimy, nikotyny nie lubimy, bo my chcemy dbać o zdrowie, a nie czynić ciału szkodę.
No i tak się stało. To nie bajka, moi mili. Kasia i Janek ze zdrowitką i Higienkiem i Sportusiem razem się zaprzyjaźnili. Teraz już są czyści, zgrabni i mili.
Mają sportowego ducha, to dla wszystkich leniuchów i brudasów powód do śmiechu od ucha do ucha. Ja jestem zdrowinka, wesoła moja minka i chętnie wam to powiem, jak należy dbać o zdrowie. Z Higienkiem wędruję, wesoło podskakuję, a Sportuś tuż za nami przywitać się chce już z nami. Hej, dzieciaki, cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami, przygodę zaczynamy. Hej, dzieciaki, cudowne
Przedszkolaki, chodźcie z nami, przygodę zaczynamy. Bo się co szkodzi, a co nam nie wychodzi. My chcemy być bezpieczni, bardzo mili i serdeczni. Zasady są też ważne, więc słuchaj nas uważnie, bo o nich opowiemy, we wszystkim wam pomożemy. Hej, dzieciaki! Cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami! Przygodę zaczynamy. Hej, dzieciaki! Cudowne przedszkolaki, chodźcie z nami! Przygodę zaczynamy.